Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Po nieudanym dla polskiego boksu czerwcu czas ruszyć do przodu i liczyć na sukcesy innych naszych zawodników. 20 lipca na gali w Londynie przed bardzo trudnym wyzwaniem stanie Artur Szpilka, który zmierzy się z Dereckiem Chisorą. Ten pojedynek to zestawienie dwóch odmiennych pięściarskich stylów. Faworytem będzie Brytyjczyk, ale Szpilka również ma swoje atuty. Artur Szpilka od dobrych kilku lat jest chyba najbardziej medialnym polskim pięściarzem, a jego walki cieszą się w naszym kraju bardzo dużym zainteresowaniem. Jego wzloty i upadki są zatem większości fanów dobrze znane. Pierwszym skokiem na głęboką wodę była walka z Bryantem Jenningsem, przegrana przed czasem. Później Szpila odniósł cenne zwycięstwo nad Tomaszem Adamkiem. W styczniu 2016 roku przyszedł natomiast pamiętny nokaut z rąk Deontaya Wildera w pojedynku o Mistrzostwo Świata. Przy okazji tamtego starcia warto zawsze przypominać, że do momentu brutalnego zakończenia w dziewiątej rundzie Polak spisywał się naprawdę dobrze i sprawiał Wilderowi sporo problemów swoją ruchliwością. Wydaje się jednak, że takie nokauty muszą pozostawiać ślad w psychice. Po licznych perypetiach zdrowotnych Artur Szpilka wrócił na ring dopiero półtora roku później i był to dla niego powrót koszmarny. Niedoceniany wówczas Adam Kownacki zwyczajnie zlał Szpilę, nokautując go w czwartej rundzie. Po tym pojedynku Artur był kompletnie załamany, myślał nawet o zakończeniu kariery. Pozbierał się jednak i w 2018 roku wrócił dwoma zwycięstwami, najpierw z Dominikiem Guinnem, a następnie z Mariuszem Wachem. Szczególnie ten drugi pojedynek wzbudził sporo emocji. W ostatniej rundzie Szpilka opuszczał ręce, wylądował na deskach i był na skraju porażki przez nokaut. Ostatecznie dotrwał do końcowego gongu, a na kartach sędziów wygrał niejednogłośną decyzją. Ja wówczas również punktowałem 95-94 dla Artura, ale swoją postawą z końcówki utwierdził mnie on w przekonaniu, że pewnych nawyków będzie już bardzo trudno go oduczyć. Te nawyki mogą okazać się zgubne w starciu z takim turem, jakim jest Dereck Chisora. 35-letni obecnie pięściarz ma za sobą już mnóstwo ringowych wojen, ale od dawna utrzymuje się w szerokiej światowej czołówce. W swojej karierze walczył m.in. z Witalijem Kliczką, dwukrotnie Tysonem Furym, Davidem Hayem, Kubratem Pulewem czy też dwa razy z Dillianem Whyte'em. Te największe pojedynki na ogół przegrywał, ale nigdy w ringu nie pękał. Nieraz wydawało się, że jego kariera jest już zakończona, a wtedy on wracał cennymi zwycięstwami. Najlepszym przykładem jest pojedynek sprzed niemal dokładnie roku z Carlosem Takamem. To urodzony w Kamerunie Francuz był wówczas faworytem, ale po wielkiej wojnie Chisora niespodziewanie znokautował go w ósmej rundzie. Dobrą reklamą możliwości Chisory są też jego pojedynki z Dillianem Whyte'em z grudnia 2016 i grudnia 2018 roku. Pierwsza walka była prawdziwą rzeźnią, uznaną potem za jedną z najlepszych batalii całego roku na świecie. Niejednogłośną decyzją sędziów na punkty wygrał Whyte, choć zdaniem większości obserwatorów lepszy był Chisora.
W drugiej walce po 10 rundach Del Boy prowadził natomiast na kartach sędziów i był o krok od zwycięstwa. W 11. odsłonie Whyte ciężko go jednak znokautował. Dereck Chisora jest pięściarzem, którego szczególnie mobilizują duże wyzwania, natomiast w przypadku mniejszych walk potrafi po prostu przejść obok pojedynku. Tak było choćby w starciu z Agitem Kabayelem o Mistrzostwa Europy, w którym Brytyjczyk nie zrobił nic, by zwyciężyć. Bardzo słaby był też ostatni występ Chisory z Senadem Gashim z kwietnia tego roku. Gashi przez całą walkę uciekał, a Del Boy nie miał specjalnie ochoty, by go gonić i w związku z tym pojedynek zadziałał jak najmocniejszy środek nasenny. I tutaj pojawia się kluczowe pytanie. Na ile zmobilizowany wyjdzie Dereck Chisora do walki z Arturem Szpilką? Polak na pewno nie jest postacią anonimową, w końcu to były pretendent do tytułu mistrza świata wagi ciężkiej. W dodatku Szpilka to naprawdę dobrze wyszkolony technicznie zawodnik. Ma świetną podbudowę amatorską, w ringu jest ruchliwy i cechuje go bardzo dobra praca nóg. Nigdy nie miał jednak zbyt dużej odporności na ciosy, a Wilder czy Kownacki dodatkowo skruszyli jego szczękę. Wydaje się też, że w pewnym sensie naruszyli jego psychikę. W tej chwili, gdy Artur Szpilka przyjmuje mocny cios, to jego reakcją nie jest przetrwanie kryzysu z podniesioną gardą, lecz nonszalanckie opuszczanie rąk i wręcz proszenie się o nokaut. W starciu z Wachem wyglądało to na odruch bezwarunkowy, który w wadze ciężkiej może spowodować nie tylko przegranie pojedynku, ale również odebrać sporo zdrowia. Artur pracuje teraz z nowym trenerem Romanem Anucinem i zapewne szkoleniowiec próbuje oduczyć go złych nawyków. Sala treningowa to jednak zupełnie coś innego niż prawdziwa walka w ringu, a Dereck Chisora to zbyt duży ringowy wyjadacz, by nie wykorzystać dekoncentracji Szpilki. Chisora wyjdzie do ringu bez większej presji. Niezależnie od wyniku walki ze Szpilką, on miejsce na dużych galach ma zapewnione, bo jest atrakcyjnym nazwiskiem i potrafi się postawić każdemu. Już teraz głośno mówi się zresztą o jego pojedynku z byłym mistrzem świata Josephem Parkerem. Szpilka również jest na tyle popularny, że na brak ofert nigdy nie będzie narzekać, ale ewentualny kolejny ciężki nokaut może być już dla niego naprawdę niebezpieczny. W walce z Chisorą musi więc pozostawać nieustannie skoncentrowany i słowo klucz dystansować. Nie wchodzić z Brytyjczykiem w zwarcia, starać się pozostawać poza jego zasięgiem, korzystać z pracy nóg i trzymać ręce wysoko. Potrzebna będzie zimna krew, pełne skupienie, walka na pełnej przestrzeni ringu i utrzymywanie dystansu. Styl Chisory najlepiej określił w ostatnich dniach on sam, mówiąc: nie umiem boksować, potrafię tylko się bić. I rzeczywiście to pięściarz dość jednowymiarowy, taki typowy duży facet z wagi ciężkiej, który dąży do bijatyki. Jeśli Szpilka da się sprowokować i będzie próbował udowodnić, że bije mocniej, to zapewne zostanie ciężko znokautowany. Musi więc do tej walki podejść z pokorą i świadomością atutów przeciwnika, ale też i własnych. Nie próbować być pięściarzem, którym nie jest, lecz bazować na tym, czego przez lata nauczył się u wielu znakomitych trenerów.
Nie ukrywam, że mam przed tą walką spore obawy. Artur Szpilka szuka dużych wyzwań za duże pieniądze, ale Dereck Chisora ze swoim stylem może okazać się dla Polaka koszmarem. Cel Brytyjczyka to podejść, ustrzelić i znokautować, a Szpila bardzo źle reaguje na przyjmowane ciosy. Wiem, że Artur ma w swoim arsenale narzędzia, które pozwalają na pokonanie Del Boya. Zastanawiam się jednak, czy potrafi jeszcze te narzędzia wykorzystać. Po walce z Mariuszem Wachem mam co do tego spore wątpliwości, więc moim typem jest niestety zwycięstwo Derecka Chisory przez nokaut w drugiej połowie zakontraktowanej na 10 rund walki. Oby moje przewidywania się nie sprawdziły. Pojedynek Dereck Chisora-Artur Szpilka będzie trzecim od końca na gali w londyńskiej O2 Arena. Później czekają nas dwie inne ciekawe walki w wadze ciężkiej. Najpierw David Price zmierzy się z Davidem Allenem w starciu, w którym pełen dystans jest chyba niemożliwy. Obaj zawodnicy nie są wirtuozami, ale mają czym uderzyć. Lepszą passę notuje ostatnio Allen, który wygrał przez nokaut 4 kolejne walki, w tym ostatnio z Lucasem Brownem. Price, brązowy medalista olimpijski z Pekinu, na zawodowstwie jest ogromnym rozczarowaniem i choć ma bardzo mocny cios, to również niestety szklaną szczękę. Znany jest głównie z ciężkich nokautów, których padał ofiarą i z kiepskiej kondycji. Jeśli nie trafi czymś Allena na początku walki, to obstawiam, że przegra przed czasem. W pojedynku wieczoru zmierzą się natomiast Dillian Whyte i Oscar Rivas, a w stawce znajdzie się pas WBC Interim w wadze ciężkiej. Zwycięzca powinien być zatem oficjalnym pretendentem do walki o Mistrzostwo Świata. Whyte w ostatnim czasie stał się prawdziwą gwiazdą brytyjskich ringów i zaliczany jest do ścisłej światowej czołówki. Przegrał tylko z Anthonym Joshuą, a pokonywał m.in. Parkera, Heleniusa, Browna czy dwukrotnie Chisorę. Nie jest może królem techniki, ale jest twardy i wytrzymały, a przy tym czyni stałe postępy. Oscar Rivas będzie jednak trudnym wyzwaniem. Niepokonany Kolumbijczyk przebojem wdarł się ostatnio do czołówki, nokautując w 12 rundzie cenionego Bryanta Jenningsa. Na pewno jest bardzo niewygodnym przeciwnikiem. Myślę jednak, że niespodzianki tu nie będzie i walkę wygra Dillian Whyte. Transmisję z gali w Londynie przeprowadzi w sobotni wieczór TVP Sport. Studio rozpocznie się o godzinie 21:20, a Artur Szpilka i Dereck Chisora powinni wyjść do ringu już około 22:00. Warto więc być czujnym i nie przegapić tego pojedynku i oczywiście trzymać kciuki za Polaka. Na Londynie bokserska noc się jednak nie kończy, bo kilka godzin później w Las Vegas dojdzie do starcia Manny'ego Pacquiao z Keithem Thurmanem. W stawce walki znajdzie się pas mistrza świata WBA w wadze półśredniej. Ten pojedynek można spokojnie nazwać starciem dwóch geniuszy. Sylwetki Pacquiao nikomu nie trzeba przedstawiać, to jeden z najwybitniejszych pięściarzy naszych czasów. Thurman natomiast wciąż jest niepokonany, a przecież mierzył się z najlepszymi, choćby Danem Garcią czy Seanem Porterem.
Manny Pacquiao ma już 40 lat, 71 stoczonych zawodowych walk, a po porażce z Jeffem Hornem sugerowano mu zakończenie kariery. Później Pacman znokautował jednak Lucasa Matthysse, a następnie wręcz ośmieszył Adriana Bronera. Starcie z Keithem Thurmanem będzie dla niego trudniejsze, ale mimo wieku Filipińczyk wciąż jest w stanie znakomicie przygotować się do pojedynku. Thurman w styczniu wrócił na ring po blisko dwuletniej przerwie i wyglądał na lekko zardzewiałego. Z Josesito Lopezem wygrał co prawda na punkty, ale miał w tej walce momenty kryzysowe. Starcie w Las Vegas to typowa konfrontacja z gatunku 50 na 50. Ja chyba jednak postawiłbym na punktową wygraną Pacquiao. A jeśli Filipińczyk rzeczywiście w wieku 40 lat będzie w stanie pokonać takiego rywala, to jeszcze mocniej ugruntuje swoją i tak już niepodważalną pozycję w historii boksu. Transmisję z gali w Las Vegas również przeprowadzi TVP Sport. Początek w nocy z soboty na niedzielę o godzinie 2:30. Wszyscy czekamy oczywiście na pojedynek wieczoru, ale bardzo ciekawy jest też undercard. Tam starcia Siergieja Lipińca z Johnem Moliną Jr., Yordenisa Ugasa z Omarem Figueroą czy Luisa Nerego z Juanem Carlosem Payano. Tytułu mistrza świata IBF wagi superśredniej w pojedynku z Mike'iem Lee będzie bronił Caleb Plant, a wcześniej pokaże się też prospekt wagi ciężkiej Efe Ajagba. Jak zatem widzicie, przed nami długa i pełna emocji noc. Ja zachęcam do kulturalnej dyskusji w komentarzach, prosząc równocześnie o ograniczenie pytań dotyczących afery końskiej. Zapraszam też do odwiedzania strony 13 Runda na Facebooku oraz do śledzenia mojego Twittera, do którego link znajdziecie w opisie. Tym, którzy jeszcze nie widzieli, chciałbym polecić również obejrzenie mojego filmu z ostatniego czwartku o niesamowitej walce Jose Luisa Castillo z Diego Corralesem. A teraz mówię wam już do usłyszenia.